Szczęść Boże. Jezus dzisiaj dosyć z grubej rury uderza, bo mówi, któż jest moją matką i któż jest moimi braćmi. Jak musi czuć się mama, kiedy słyszy takie słowa? Nie? I Maryja na pewno się zastanawiała, gdzieś w tym swoim sercu zachowała, rozważała te słowa. Pan Jezus mówi dalej, ten mi jest matką, ojcem, bratem, siostrą, kto czyni to, co jest wolą mojego Ojca. Czynić to, co jest miłe Panu Bogu. Mamy teraz wakacje. W pierwszym naszym takim spotkaniu online mówiłem o tym, że nie ma wakacji od Pana Boga, ale wakacje to też dobry czas, żeby przemyśleć to moje codzienne takie postępowanie, bo jestem katolikiem, chcę w codzienności szukać bliskości z Panem Jezusem, chcę też w mojej codzienności pełnić wolę Ojca. I mogę się zastanowić, czy należę do jakiejś wspólnoty, czy oprócz tego, że należę do wspólnoty Kościoła, czy w tej wspólnocie odnalazłem w tym swoim kościele lokalnym swoje miejsce w jakiejś konkretnej grupie. Mogę się przez kolejny rok przyglądać, ale mam nie tylko brać, ale też dawać. Pan Bóg napełnia mnie miłością, napełnia mnie radością, napełnia mnie potrzebnymi łaskami i tym wszystkim mogę się dzielić. To jest pierwsze, czy jestem w jakiejś konkretnej wspólnocie. Drugie, no dla tych, co do jakiejś konkretnej grupy należeli. Może to być grupa młodzieżowa, grupa dorosłych, tak naprawdę bądź jaka grupa, ale pytanie jest takie, ile dawałem od siebie tej grupie? Ile dawałem od siebie? Czy tylko może było tak czasem, że przychodziłem, popatrzyłem, brałem to, co inni dawali i nie chciało mi się włożyć nic więcej? Czy może jakąś tam jednak cegiełkę przyłożyłem do tego wszystkiego? Jesteśmy w połowie wakacji i to jest taki dobry moment, żeby o tym trochę pomyśleć. O tym, że mogę włączyć się ze swoimi talentami, ze swoimi umiejętnościami do jakiejś konkretnej grupy, która działa przy mojej parafii. No i drugie, czy jeśli już jestem, czy faktycznie angażuję się na 100% w te działania. Czy czekam, żeby ktoś coś zaproponował, ktoś coś mi dał, ktoś coś konkretnego, fajnego wymyślił. I jeszcze jedno pytanie, może takie, czy modlisz się za swojego duszpasterza? Czy modlisz się za tego księdza, za tych księży, którzy są na twojej parafii? Bo my czasem lubimy narzekać na różne rzeczy, Z jednej strony nie mamy propozycji żadnej innej, bo to trzeba pamiętać. Jeżeli narzekam, jeżeli mam gdzieś jakieś ale, to dobrze, żeby zaproponować konkretne rozwiązanie. Ale właśnie, ale, taka piosenka, bo jest tylko jedno ale, alleluja. Alleluja i do przodu, dlatego warto pomyśleć i pomodlić się za tego konkretnego księdza, który jest na mojej parafii. Pomodlić się i prosić, żeby otwierał się na to, co Bóg chce przez niego działać. Bo my bez modlitwy jesteśmy tak naprawdę bezsilni. I jeśli jesteś księdzem i to oglądasz, to pytanie, czy modlisz się za te konkretne osoby, które są w twoich grupach? Czy modlisz się za parafian? Czy powierzasz te konkretne grupy młodzieżowe, te konkretne grupy, z którymi pracujesz, z dorosłymi, Panu Bogu? Czy modlisz się za nich? Czy pamiętasz? Szczególnie teraz może też, nie? Jest okres jeszcze wakacji, jest jeszcze miesiąc. Można ten miesiąc wykorzystać, żeby modlić się za kapłanów, żeby modlić się za te grupy, które są nam powierzone, jeśli jesteśmy kapłanami, jeśli jesteśmy siostrami, katechetami, katechetkami, zajmujemy się grupami. No módlmy się za siebie nawzajem, bo to nie chodzi o to, żeby ze sobą wspólnie dobrze spędzać czas, bawić się, śmiać itp. itd., ale chodzi o to, żeby każdy z nas, nawet przez tą radość, która jest, bo tego się nie da wyłączyć, zbliżał się do dobrego Boga. Przybliżał się i chciał w swojej codzienności mieć relację z Panem Bogiem. Nie tylko szukać mądrych dyskusji, mądrych debat, nie tylko szukać tematów kontrowersyjnych w Kościele, ale przede wszystkim szukać Boga w codzienności. Szukać Boga w Piśmie Świętym. Zastanawiać się przez tą swoją formację roczną w tych grupach, gdzie jest Pan Bóg w moim życiu. Dobra, to by było tyle. Niech Pan Bóg was błogosławi i strzeże. Trzymajcie się. Dobra, pobłogosławiłem, to jeszcze takie małe PS. Gdyby ktoś jednak chciał się zaangażować i też się dzielić myślami, mam na myśli kapłanów, zapraszam do współpracy, czekam. Nie chcemy sprzedawać siebie, ale chcemy przypominać o Bogu, który JestWielki i który czyni wielkie rzeczy. Trzymajcie się ciepło. Powierzajmy się Maryi, niech Maryja wspiera i pomaga nam rozważać w sercu to, co żeśmy przez rok doświadczali. Amen.